Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym dniu na Sardynii, w nowym vlogu. Więc tak, dzisiaj się ma popsuć pogoda na tej części Sardynii. Lecimy sto siedemdziesiąt kilometrów na drugą stronę Sardynii. Tam ma być kolejne dwa dni ładnej pogody, więc w stronę słońca będziemy wam zaraz relacjonować. Tutaj tylko serwis zrobię, kamperka i wyjeżdżamy z kempingu i lecimy na dzikusa. No a my się już zbieramy powolutku. Parcelka posprzątana, kawka do pita i zaraz ruszamy na serwis i jedziemy w stronę słoneczka. No i my robimy w tej chwili zrzut szarej wody. Jak wam wcześniej też pokazywałem, tu jest taki punkt, gdzie można sobie właśnie zrobić obsługę. Tak to wygląda. Tam macie W C M dwadzieścia cztery czynne na dobę, a tutaj oczywiście serwis jest czynny między siódmą i dwunastą i szesnastą dwudziestą. Ładne palmy. Tu jest parking. Za chwileczkę Tomasz tu na nas już będzie czekał i jedziemy na, di-, na dzikusa wszyscy. Także tam się spotykamy. Zobaczcie, już może widać. Piękna pogoda, bo mamy dwadzieścia, słuchajcie, siedem stopni po przemieszczeniu się na drugą stronę, także o, już tu Tomasz po lewej stronie czeka. Także zatrzymujemy się, on pewnie będzie wyjeżdżał zaraz. No i tam po lewej już oczywiście, zobaczcie, co samochodów. Jak widzicie, tu jest i restauracja jakaś, i kamperki stoją, i osobówki stoją. Także tam jedziemy jeszcze w głąb. Także jak się już ustawimy, to wracamy. Zobaczcie, tak się jedzie drogami na dzikusa. Takimi polnymi, lekko wysypany kamyczek. Ale pewnie jak popada tutaj, to jest grzęśko, także można by... Trzeba uważać po prostu. No i tam zobaczcie, stoją kamperki. No i tutaj przewodnik Tomasz prowadzi na nas takie, na takie miejsce, gdzie staniemy w pięć kamperów. Dobra, na razie lecimy dalej.
Zobaczcie, tak wygląda miejscowa na dziko na Sardynii. Tu macie taką drogę i tu już jest plaża. Dosłownie wychodzimy, zobaczcie, dosłownie wychodzimy dziesięć metrów i jesteśmy na pięknej plaży. Biały piasek, fajna granulacja, taki ziarnisto gruby. Jakie piękne skały. Proszę bardzo. I jaki piękny błękit. Tego nam było trzeba, słuchajcie. I tak właśnie wyglądają dzikusy na Sardynii. Proszę bardzo. Zobaczcie.
Moi drodzy, ja nie wiem, czy tutaj zostaniemy dobę. Być może zostaniemy tutaj dwie doby, ale <laughs> słuchajcie, w takim miejscu ja nie wiem, czy tu stąd warto jechać. I zobaczcie, tam jeszcze widać od razu y, Kartago. Także mamy dosłownie y, dwadzieścia metrów z tego miejsca. Można zerkać sobie na kamperka. No i popatrzcie, co tu trzeba więcej. Najważniejsza, przejechaliśmy sto siedemdziesiąt pięć kilometrów na drugą stronę Sardynii, po to, że tu znowu się szykuje dwa dni pięknej pogody. Jest obecnie dwadzieścia siedem stopni, mamy godzinę dwunastą. No i sztos, po prostu jest sztos, co wam tu będę więcej mówił. No i słuchajcie, ścieżką tutaj wracamy do kamperka. Za chwileczkę wam też powiem jeszcze, jak tutaj właśnie przy, przy dzikusach jest, bo tu dostaliśmy przeszkolenie od Tomasza. <laughs> Słuchajcie, nic nie wolno rozkładać przy dzikusie. Ewentualnie schodek, jak ktoś ma, tak jak my mamy schodek z Kartago, ale tak to żadnych mat nie wolno rozkładać, nic, nic, nic. Po prostu tylko stawiacie samochód. Oczywiście możecie stać przy tym samochodzie, ale na przykład leżaczki trzeba wziąć właśnie tutaj kawałeczek stąd. No i tyle. Dobra, tymczasem, słuchajcie, rozkładamy się na plażę i wracamy za chwileczkę. E, właśnie dostaliśmy sygnał, że ekipa Baluszki i Jacaki dojeżdżają do nas. E, za chwileczkę tutaj będą, to wam pokażę. No miejscówę mamy, słuchajcie, sztos. Ja myślę, że dzień, dwa na pewno tutaj zostaniemy, aczkolwiek wszystko zależy od pogody, prawda? Ale powiem wam, że na tamtej części Sardynii tu jest cieplej. Przynajmniej trzy cztery stopnie, także bombowo jest. No i oczywiście sztos miejscowa. Super, naprawdę. My już jesteśmy zadowoleni bardzo. E, plażę widzieliście, zobaczcie, tutaj jest tylko kawałeczek i przechodzicie, jest, jest plaża. Naprawdę, jak na <laughs> dziewiątego października to petarda. No i mamy baluszków, którzy dojechali. Tak, sobie staną i teraz Jacaki zamkną podkowę. Dojechało drugie Kartago. Chyba się obrócą, albo nie, cofną sobie do tyłu. No i tak tu będziemy mieli w podkowie zamknięte. Proszę bardzo.
Witamy na naszym kanale Baluchów. <laughs> Na dzikusie, na Sardynii.
Baluchy na, na dzikusa.
Balucha na dzikusa. <laughs> Ja mam tylko taką małą informację.
Bie Bielski na dzikuś, Bielski na dzikusie i Baluchy na dzikusie.
Tutaj się tylko przejdźcie i dostaniecie zawału.
Nie będziemy chodzić.
To nie chodźcie, zostańcie w kamperze.
Adaś się, Adaś się na nas, nad nami znęca, bo my jechaliśmy trochę później i przysyłał nam zdjęcia.
<laughs> Tak.
Ja mam go zablokowany już w telefonie i usunąłem jego numer.
Tak. Tak.
Koniec znajomości.
Tak jest. Od dzisiaj się już nie znamy. Każdy idzie w swoją stronę. Moi drodzy, musicie sami ocenić, czy to Sardynia, czy małe Malediwy. Ale szum morza, kolor wody i kolor tego cudownego białego piasku. No i tak, moi drodzy, pierwsza kąpiel zaliczona po tej stronie wyspy Sardynii. Woda, wam powiem, sztos, ze dwadzieścia trzy stopnie ma, aż się nie chciało wychodzić. Z Baluszkiem byliśmy się kąpać i z Tomaszem, i z, z Konradem. Super, naprawdę. Zobaczcie, jeszcze chłopaki zostały. Petarda. Także super. Dobra, ja idę na chwileczkę do, do naszych kobiet i za chwileczkę wracamy do morza z powrotem z kąpielami. Idziemy z żonką teraz sobie troszkę popływać, bo jeszcze nie była w wodzie. Ale słuchajcie, tu się jak idzie, to ten piasek, to jest taki piasek, zaraz wam pokażę. Zobaczcie. No i zobaczcie, trwa w tej chwili odprawa z Tomaszem. E, naradzamy się, gdzie jutro jedziemy i co robimy. Tylko patrząc na tym, co jest pod stolikiem, to obawiam się, że jutro nigdzie nie pojedziemy.
I to nie będziemy.
A
Nie wiem jak wy, ale...
Nie, jeszcze nie. I tu jest jeszcze to Konradki.
Nie wiem jak wy, ale ja tu zostaję.
Jak to było? Jedzie ten, kto stał i nie dmuchał.
Dwie godziny drogi, sto piętnaście kilometrów.
Proszę bardzo.
Ale e, bo teraz jeździmy tylko zadupiami.
Landówkami. Ale
Teraz jeździmy tylko zadupiami.
No i tak, trwa odprawa, za chwileczkę wam powiem, gdzie i jaka decyzja jest, gdzie jedziemy.
E, wzdłuż wybrzeża będziemy się poruszać. To sto piętnaście kilometrów, dwie godziny.
Zachodzik słońca za nami. Jest tak miękki piasek, że się zapadamy do tego piasku. E, szkoda, że wam tego nie mogę tak oddać, pokazać, ale zobaczcie, on ma taki granulat. Dosłownie ma taki gruby, wyrzeźbiony przez wodę. Nie ma nigdzie takiego piasku. To jest taki leciusieńki żwireczek do akwarium na przykład, czy gdzieś petarda. No i co? Na takich klifach stoicie, zobaczcie, i oglądacie sobie pięknie morze nad zachodem słońca. Tak jeszcze kamperki widać w zachodzie słońca. Mario tam coś lata dronem. Marcin też bierze kamerę do ręki. Coś też będzie chciał filmować. A my tu mamy o straszaka małego i ląduje Mario. Słuchajcie, jeszcze taki widok mamy, zobaczcie. Barany tutaj <laughs> przelatują tam, tam, tam. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerce, ale coś kapitalnego to wygląda. Stado takich baranów. Piesek prowadzi z przodu oczywiście. <laughs> Ale kapitalnie to wygląda, naprawdę. To są takie, no ja to nazywam barany, no owce. One się po prostu pasą i lecą na swoje, że tak powiem, miejsce zamieszkania już pewnie. Proszę bardzo, zobaczcie, jak to z bliska wygląda. One oczywiście po prostu tak się pasą cały rok na Sardynii. To tak nie jest, że o, po prostu one się odłączyły. I pan tutaj autem nawet ich przegania, zobaczcie. I one muszą iść w swoje miejsce tam, gdzie mają iść. Świetnie, świetnie to wygląda. Dzwonią dzwoneczkami, jak słyszycie. <laughs> Dobra, my lecimy na zachodzik słońca, tam ekipa na nas czeka. A no i powolutku robi się nam zachodzik słońca. Zobaczcie, jak to pięknie wszystko wygląda.
Tam końcu i plaża jest, plaża jest yy, ta miejska, więc jest zabawa.
Puściutka plaża, naprawdę rewelka, nikogo nie ma. dwadzieścia cztery stopnie wieczorem, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Coś pięknego. Tam jakiś kamperek stoi. Pozdrawiamy serdecznie właśnie z takiego zachodu słońca.
Pozdrawiamy.
No i słoneczko nam zaszło, jak widzicie. My się tutaj zbieramy, powolutku ognisko robimy. Zobaczcie, jeszcze przyniesiemy drzewa, ale tylko takim można malutkim, tak zwanym kociołku, czy, czy jakby to nazwać, takie palenisko malutkie. Tylko w takim czymś można palić. No i powiem wam, że <laughs> jesteśmy poubierani na maksa, bo tak komary zaczęły gryźć, że szok, po prostu szok. Nawet przez bluzę potrafią ugryźć.
Akcja, żeby nagrywać w ogóle, że będziemy smażyć tutaj kiełbasę. Ale skoro Marcin, słuchajcie, od półtorej godziny próbuje rozłożyć tą szalę, to w końcu stwierdziłam, że po prostu udokumentuję to, bo to jest po prostu hit sezonu.
Chyba tak, nie? Od dwóch!
To trzeba nagrać.
Od prawej, od lewej,
Już jest, już, już, już jest dobrze,
Już jest
tył do
dobrze, dobrze.
ósmy raz, jak, jak to rozkłada.
przodu.
<laughs> Marcinku, czy puścić ci vloga swojego, jak to rozkładałeś?
Jak to ma być?
O!
Eee,
No, no,
No teraz
Mistrzostwo Świata na lodzie.
no.
zadziałało pod kamery po prostu, pod kamery zadziałało.
Znaczy ja potrzebuję y, uwagi po prostu dlatego.
A, no to było od razu powiedzieć, no.
No i słuchajcie, wygląda na to, że tak, szala jakaś jest, patyki jakieś są, komarów całkiem sporo, więc chyba będą na tych patykach te komary. Póki co.
Grillowane komary będą dzisiaj.
Nóżki trzeba włożyć i przesunąć.
Ale generalnie tak.
A jak się nie przesunie, to wtedy nic nie pasuje.
To jakbyście się zastanawiali nad kupieniem takiej szali, to weźcie pod uwagę, że dużo czasu potrzeba, nim to
O, proszę,
Teraz rozebrałeś się złożyć.
zmontujecie.
rozebrał kolejny raz.
On się nie boi, rozumiesz?
No, przyszło, przyszło lepsze światło.
Więcej komarów przyleci.
Może teraz będzie po prostu widział Marcinek i teraz to złoży dobrze.
No.
Już jest ten.
O, już jest, już jest dobrze.
Już jest dobrze.
Tu gotujemy zupę.
Jest jak u was.
No więc tak, udało się rozpalić ognisko i udało się kiełbachę robić.
Dzwoni i pyta się, gdzie, jest, gdzie jesteśmy i czy będziemy.
Także zobaczymy, co z tego wyjdzie za jak długo.
No. My w tym roku w domu byliśmy...
Proszę bardzo.
Nie, dowaliliśmy teraz dwie.
czternaście.
piętnaście.
czternaście. Ale rok.
trzynaście.
Od tego początku tego
Od początku tego roku w, no, w swoim mieszkaniu nocowaliśmy piętnaście razy.
No i co, takim widoczkiem żegnamy się. Życzymy sobie wszyscy smacznego kiełbaski i co, do jutra.